Dzień dobry, witam Państwa. Na rynkach finansowych ze względu na wczorajszą amerykańską sesję na giełdzie obserwowaliśmy cały czas wyprzedaż ryzykownych aktywów. Przez to dziś rano kurs euro-USD znalazł się na poziomie 1,2730, choć warto zauważyć, że jeszcze wczoraj znalazł się na minimum w okolicach poziomu 1,25. Natomiast na parach złotowych obserwowaliśmy wczoraj wieczorem dalsze osłabianie polskiej waluty. Kurs euro-PLN dotarł w okolice 4,23, natomiast kurs USD-PLN dotarł nawet w okolice poziomu 3,37. Dziś rano z kolei pary złotowe znajdują się nieco niżej, kurs euro wynosi 40, a kurs USD-PLN 3,2860. Na dzisiejszą sesję zaplanowano dwie istotne publikacje makroekonomiczne. Pojawią się one o godzinie 14:30 i będą pochodziły z amerykańskiego rynku pracy. Poznamy wówczas zmianę zatrudnienia w sektorze pozarolniczym. Ma ona wynieść 200 tysięcy, z kolei poprzednio było to 162 tysiące. Natomiast oprócz tego poznamy stopę bezrobocia. Ma ona wynieść 9,7%, czyli dokładnie tyle samo, ile w miesiącu poprzednim. Dziękuję Państwu, życzę udanego dnia. Do widzenia.